Witam serdecznie Państwa. Mamy kwiecień 29, 2025 rok. Jestem przed rodziną pszczelą, która w ładnym stanie poszła do zimy, a wyszła z zimy bardzo marnie. W zimie się pszczoły z tego ula bardzo osypywały. To było widać na wylotkach. A teraz matka zaczęła mocno czerwić, dużo czerwiu. No i dosłownie, drodzy Państwo, dziewczyny sobie nie radziły z utrzymaniem temperatury, przepracowywały się i to ich dodatkowo dołowało. Jak widzicie Państwo, jaskółczym zielem psykam po pustych plastrach. Niech ta substancja będzie w ulu, na plastrach. Może czemuś zaradzi. O! Czy tych pszczół przybywa? Czy ubywa, to nie wiem. Ul ciepły. Teraz jest pora. Po okresie chłodów, no jest 22 stopnie w cieniu, że pszczoły bardzo latają. Bardzo latają. I drodzy Państwo, no proszę popatrzeć, one noszą. One noszą. Nakropem zalane wszystko. Tak delikatnie tylko. Tak delikatnie tylko je zraszam. To jest... O, on ich przybywa. Miałem tu czerw wycinać z obawy, że jest zaziemnięty, a on ich przybywa i jest bardzo dużo młodych pszczoły, proszę Państwa. One sobie radzą. To już jest drugi zabieg na tej rodzinie. 4 dni był wcześniej, tylko że temperatura była dużo wyższa. Tak, on ich przybywa.
No fajnie to wygląda teraz. Uwierzcie mi. No i trzeba je przekurować jaskółczym zielem. Nie zmieniać matki, tylko je zostawić przy tej matce. Czy odbiją, czy nie. No jeśli je jakaś choroba gnębi, to ktoś powie, jak będziesz to mieszał z innymi pszczołami, to wyzarażasz całą pasiekę. Ja uważam, że choroby to są w całej pasiece, tylko wszystko zależy od odporności. Od odporności pszczółek. Także, drodzy Państwo, w tej chwili widzę, że rodzina będzie żyć, bo odskoczyła. Młodych pszczółek się nakluło. Młodych pszczółek się nakluło. I wszystko na te 7,2 mm szykuję. A może to jest 7 mm, może 7,5 miejscami. No i tak poratowałem tą rodzinę. Ona miała być jedna ze silniejszych. No ale to my tylko planujemy. A co się w ostateczności wydarzy, to nie wiadomo. Oj, takie zatworki spryskam substancją czynną i... No, spadł mi opryskiwacz. Drodzy Państwo, no chcę to poratować. Cóż z tego wyjdzie? Ale raczej może zmienię tą matkę w późniejszym terminie. Tu jest siostra podkarpackiego Buckfasta, bardzo stara matka, no ale nigdy się nie przeczerwiła, bo w tych ulach mało ramek do czerwienia. I w ubiegłym roku dopiero się wyforowała na moc i ta moc się w nic nie obróciła. Niewykluczone. Ona była na dużym wylotku w zimie i całą zimę mogła czerwić i się wypracowały. To też się mogło przyczynić do ich zguby.
Do dużego wylotka to naprawdę trzeba super mocnych rodzin. No i teraz te rodziny sobie muszą temperaturę zrobić taką jak trzeba i będzie dobrze. I drodzy Państwo, teraz idę do następnej rodziny. Teraz idę do następnej rodziny z tym jaskółczym zielem, z której to rodziny będzie robiony odkład. Matkę zabierę. I tu będę sobie, proszę Państwa, tu sobie będę niańczył młode matki pszczele. W tym oto ulu. Jak ja to będę robił? Gdy zasklepią swój czerw, zabieram matkę. Po tygodniu ścinam wszystkie mateczniki ratunkowe i oczekuję, aż zasklepią swój czerw. Gdy zasklepią swój czerw, to wtedy dopiero znów pozrywam mateczniki i dam materiał od matki reprodukcyjnej. No na pewno Was ciekawi, co tu jest w tej półnadstawce. Tu nie ma nic, tu jest pusto. Tu nawet nie weszły. O, już jest kropelka na kropu. Coś tam parę pszczół jest. No ale jest po to wstawiona półnadstawka tu, żeby w magazynie motylica tego nie zjadła. Bo teraz w kwietniu były ciepłe dni, bo i dawała czadu motylica. Dobrze, żem wpadł na dezynfekcję ramek za pomocą palnika. I zobaczymy, jaki to skutek przyniesie. No i ta rodzina, jak Państwo widzą, ruszyła do góry. Czyżby aż taka moc tu była? Także ta rodzina jest przeznaczona na odkład i wychów mateczek. Tam mi dużo matek nie trzeba.
Tą matkę oryginalną dam koledze, potem mu ją wymienię na taką reprodukcyjną. On ma moją linię pszczół, to tam się mogą kopulować i krzyżować. Bo tu wszystko zajajczone. Tu wszystko zajajczone. Drodzy Państwo, a wyników tego nie widać. To jest ból pszczelarza. I teraz przeniesę <clears throat> z drugiej strony kamerę, żeby to lepiej było pokazać. Jest ładny czerw, no robota trutowa. I w ramkach, o kurwa, w ramkach też błyszczy i nakrop. To musiały już dzisiaj przynieść. Z ramek się leje, no popatrzcie się. Wszystko gra, a tych pszczół nie ma za dużo. No wiadomo, że ul ciepły to w 99% pszczoły siedzą w polu, na łanach kwiatów. No i już pod ramkami to chyba widać robota trutowa. No tu odkład robić z takiej rodziny, tam ze dwie ramki z czerwiem i matkę, to tylko w godzinach wieczornych, bo tak jakby teraz chciał zrobić odkład, no to nie ma pszczół na ramkach i z czego zrobi odkład? No popatrzcie się, jak one poszły w nastrój rojowy. No nie w nastrój rojowy, tylko uważają, że osiągnęły dojrzałość biologiczną. No i choćby im dał pustą ramkę do roboty, no to ci zrobią robotę trutową. Także ciężka sprawa. No i zobaczę, czy to jaskółcze ziele, teraz drugi raz pryskam, zlikwiduje jakieś patogeny. Proszę popatrzeć, one noszą nakrop.
One noszą nakrop. No nie myślałem, że ona będzie w takim stanie, bo była w ulu 10 gorsza. I tamta pięknie się rozwinęła, a ta jakoś to nie idzie. Przy sprawdzaniu diagnostycznym jesienią niestety też warozę nie stwierdziłem. A jednak jakiś patagon siedzi. Pantegont, nie, cholera, nie wypowiem tego. Patogeny jakie siedzą w ulu. Tu jest stary zapas ze zimy, to widać. Także tu można z tego w godzinach wieczornych, w ciepły dzień zrobić odkład. Drodzy Państwo, uzupełnić dwoma ramkami węzy albo jedną i poddawać, i poddawać czerw na wychów mateczników. Drodzy Państwo, ja tak robię, jeszcze raz powtarzam. Osieradza się rodzinę, tak ja. Później tak za tydzień czasu wycinam mateczniki pierwszy raz. Potem po 2 tygodniach wycinam mateczniki drugi raz i wkładam dopiero gdzieś po 2 tygodniach, jak będzie czerw zasklepiony, i wkładam dopiero czerw, z którego mają mi wychować matki. No to schodzi, bo schodzi. No w przekładanie do mateczników się nie bawię. Larw do miseczek, bo jestem za stary. A to wiecie jak wychodzi, potem matki giną zamiast do oblotu to ona zginie i a potem się chłopy zastanawiają, czego ona zginęła. No bo była wadliwa, uszkodzona przy przekładaniu. Albo zaraz ją wymieniają, tak nieraz mi zgłaszali pszczelarze, że już im to moją matkę wymienili. I przestałem się w to bawić. Matka ratunkowa jest najlepsza. No wiadomo, że to słaba rodzina, to dużo mi tych matek nie wychowa. Ze 3, ze 4, z 5, 6, to różnie bywa. Ale to jest teraz wczesny okres. Pożytki są, to może więcej założą mateczników.
No i później tak, kiedy nie u nas na wyjściu mateczniki porozkładać po rodzinach i o kurda. I sprawa, drodzy Państwo, załatwiona. Najprostszy, najszybszy sposób wychowu matek. O, to ma być tak. Także taką rodzinę można sobie przeznaczyć na zabawę. Ona będzie w stanie mi wychować. No i prawdopodobnie ta matka jakieś słabe geny ma, że te pszczoły nie cieszą się długą żywotnością, to wszystko ginie. Tak jak mówił, tu zrobię odkład, a matka pójdzie do kolegi, potem koledze sprezentuję matecznik na wyjściu i tą matkę wymieni. I tak skończę historię z tej matką, bo teraz ją mam trzeci sezon i rozwija się tylko do pewnych granic i na tym koniec. Ona by się nadawała do dziupli najlepiej, bo by nie była nigdy za silna. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem jeszcze mam czas na kamerze, to podejdziemy do innego ula. Jeszcze jeden będę sobie robił. Popluskam. No teraz podejdę do ula rodziny pszczelej, która była najsłabsza i miała być najsłabsza na wiosnę, a to się okazało, że ona jest najlepsza z tych najsłabszych. No proszę Państwa, takie życie czasem jest przewrotne, że człowiek planuje, a przyroda decyduje. No zobaczymy, co tu w tej rodzinie jest. Czy one mi weszły do półnastawki, bo to byłaby sensacja. To byłaby sensacja. Niektórzy oglądający się dziwią, że te moje ule tak otulone, a nie wentylowane. No, zobaczymy w środku. Tu jest więcej pszczół niż w poprzednim. Czy one... No, jest w trzech komórkach, proszę Państwa. Na kropik.
Jest w trzech komórkach na kropik. I drodzy Państwo, z tych studni to brałem niewiarygodne ilości miodków. No ale te czasy się skończyły. Żeby wziąć miód, musi być matka dobra. Przy zbiorach, jakie my tu mamy. Pyłek, bardzo dużo, bardzo dużo ładnej młodej pszczoły i jajka. I ten zapach z ula. Rodzina jest no nieźle rozwinięta, ale nie na tyle, żeby zagospodarzyć pół nadstawki. No ale po drugie, dzisiaj pierwszy dzień latają po tych kłodach. No jest tej młodej pszczoły masę. A nie chce mi się jej pryskać tym jaskółczym zielem, tylko to wszystko przepatrzę i... Ach, będę mamrał. Piękny czerw. Jak Państwo widzą, sama młoda pszczoła. Na szczęście jeszcze uskrzydlona. To jest taka rodzina, która będzie gotowa do zbiorów na 1 maja. Nie wiem, widać czy nie. Masę młodej pszczoły. Sama młodziutka pszczoła. Czysta, bez warozy. Jakby była waroza, to by nie było tych młodych pszczół. Proste. No, gniazdo ładnie wypełnione ramkami.
I dalej. Na kropu bardzo mało widzę. Musiały zjeść przez ten okres chłodów. No jest potencjał na rodzinę i pomyśleć, że w ubiegłym roku ta sama matka nie potrafiła rodziny zbudować i pudrowana była i głaskana. Tak, ona zbudowała, a jej siostra w tym poprzednim ulu, coś pryskałem, nie dała rady zbudować tej rodziny. No i ładna, naprawdę ładna, młoda pszczoła. Tyle co wyszła z gniazda. I tu nadróbki wszystko są pod ramkami pszczele nietrutowe. Wszystko pięknie zaczerwione. Tylko młodzieńka pszczoła po plastrach chodzi. Tu już widać ten nakrop. No było nie było. Ile tu ramek? 6, 8, 7. 6, 8. 8 ramek zagospodarowanych. Tak, drugi zbiór będzie ładny z tej rodziny. No i tu, nie wiem, czy Państwo widzicie, tu jest ramka dość mocno zalana. I co ja zauważyłem, że one tu w tym ulu, choć słaba rodzina, wszystkie zapasy zimowe wyjadły. Tu było dużo zapasów. Bo ona tylko siedziała na 4 ramkach. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.